Cześć, witam serdecznie w tych szczególnych e, dla nas wszystkich e, dniach. Na początek chciałbym Was przeprosić, że film prawdopodobnie nie będzie w Full H D, ale niestety warunki, jakie tutaj mam, muszę nagrywać z laptopa, e, nie pozwalają mi na to, żeby uzyskać tą najwyższą jakość, czyli Full H D, ale mam nadzieję, że wielkiej straty nie będzie. No i przechodząc już do, do konkretów, korzystając z okazji, e, chciałbym Wam wszystkim, e, moi widzowie, życzyć przede wszystkim e, zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, masy, e, masy e, prezentów. E, jednak nie prezenty są, moi kochani, najważniejsze. Najważniejsze jest, żeby ten czas świąteczny spędzić z Waszymi najbliższymi. E, matką, ojcem, babcią, ciotką, wujkiem, zwał jak zwał, z najbliższymi. Moi kochani, okres świąteczny to, to szczególny okres dla, dla nas wszystkich, a w szczególności dla e, także rodziców. E, ja sam jestem rodzicem dwójki, e, dwójki dzieci i wiem, ile kosztuje wysiłku przygotowanie tego wszystkiego, e, wyszukiwanie tych prezentów. E, także jeżeli nie dostaniecie nawet tych wymarzonych, tych jedynych i jedynych prezentów pod choinką, to nie znaczy to, że ktoś Was mniej kocha albo bardziej, znaczy mniej. Po prostu życie jest troszeczkę bardziej skomplikowane, niż Wam się to na pewno wydaje. Zrozumiecie, ja Wam tego tutaj nie będę tłumaczył, zrozumiecie to na pewno, jak będziecie już troszeczkę więksi w moim wieku, czy, czy troszeczkę młodsi. Wiedzcie jedno, że rodzice Was bardzo kochają i robią wszystko, żebyście mogli żyć w dostatku, mogli się szkolić, trenować, spełniać swoje marzenia, wyjeżdżać na wakacje, na ferie. A to niestety wszystko, wszystko kosztuje. A jeżeli kosztuje, to trzeba to zarobić. Żeby zarobić, to niestety trzeba coraz więcej pracować. Pracując coraz więcej, jest coraz mniej czasu na, dla rodziny. Ja wiem po sobie, ja mam dwójkę dzieci, a pracuję coraz więcej zamiast coraz, coraz mniej. To wszystko powoduje, że te więzi się oddalają. I spróbujmy przynajmniej przez te kilka dni udowodnić, że nadal jesteśmy wielką, wielką, kochającą się rodziną. I ci mniejsi moi widzowie niech wezmą, skoczą na kolana swojego ojca, matki, przytulą ich i niech powiedzą: kocham cię. Podobnie niech zrobią starszy, nie muszą już na kolana wskakiwać, ale przytulcie tych rodziców, niech oni wiedzą, że, że, że ta więź nadal jest, że ich kochacie, bo ja jestem rodzicem, tak jak już Wam wspomniałem, dwójki dzieci i dla mnie słowo, jak przy, przyjdzie mój syn czteroletni i powie: tatuś, kocham cię, po prostu rozbraja wszystko. Człowiek jest w momencie e, w stanie odłożyć wszystko, rzucić wszystko i po prostu no, to jest nie do opisania, nie do opisania dla każdego rodzica są słowa, jeżeli dziecko samo z siebie przyjdzie i, i coś takiego wypowie. Także, żeby nie nawijać za długo, no, pamiętajcie, nie prezenty tu, tym są tutaj wyłożone tymi dniami, tylko to, abyście spędzili razem, razem wśród kochającej się rodziny. Odłóżcie te wszystkie gry, odłóżcie te karty na bok, to się nie liczy. Nie oglądajcie doktora Radiana, wyłączcie ten monitor na, na, na czas tych, tych świąt i oglądajcie swoich rodziców, rozmawiajcie z nimi, śmiejcie się razem, bawcie się. Spędźcie je po prostu razem. I tego Wam szczerze ja i cała moja rodzina, która jeszcze śpi, z całego serducha, naprawdę głębokiego i szczerego życzę. Trzymajcie się ciepło, moi kochani. Wesołych. Hej!